Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać zadania tygodnia pierwszego. Na samym początku chciałem wam serdecznie podziękować za całe wasze wsparcie, za wszystkie komentarze, suby, suby z dzwonem, lajki, dislajki, dołączenie naszego Discorda oraz wsparcie kodem WazziGaming w sklepie. Serdecznie dziękuję. No i przechodzimy do pierwszego zadania. Tylko sobie jeszcze wyląduję. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. A pierwsze zadanie jest mega banalne, szybkie, łatwe, proste i przyjemne, bo polega na użyciu budki telefonicznej, aby się przebrać. No jak widzicie, o, ten mi się tutaj wyświetla mister Graves, Grievous. I tutaj gdzieś była budka, wylądowałem sobie na środku mapy. No i proszę bardzo, budka telefoniczna jest dokładnie w tym miejscu. I uwaga, uwaga. Jestem przebrany za klona Republiki. No i zadanie numer jeden mam zaliczone. Teraz mnie chyba szturmowcy nie powinni w ogóle atakować. Jeszcze sobie to sprawdzę. Dzień dobry, ale fajne lat. <gasps> O nie! O nie! Straciłem przebranie. Nie można za blisko do nich podlatywać. No cóż, to będę wiedział na kolejny raz. No i lecimy z następnym zadaniem. Następnym zadaniem jest przeszukanie pojemników, zanim otrzymasz obrażenia. Jak widzicie, już tutaj zacząłem ładnie sobie lutować te skrzyneczki klonów. Jeszcze sobie odpalę jakiegoś tam wybijacza. Pyk, następna skrzynka. No i jedziemy dalej. O, jest skrzyneczka. Jeszcze zostało sześć. O, tu mamy piątą. Pięknie.
O! Niestety tutaj się nie da nic rozwalić. Myślałem, że możemy normalnie przejść do tunelu. A jednak nie. No i wracamy w jakieś spokojne miejsce. Ja się tak zastanawiam, czy przypadkiem nie pojadę tutaj na ten szczyt. Bo tam na szczycie jak robiliście ze mną stare zadania świąteczne i tym podobne, to tam też kilka skrzynek jest. W ogóle mega fajny wrapik na tym Porsche, podoba mi się. Tak samo ten Darth Vadera. Chyba wszystkie trzy są nawet spoko. Dajcie mi znać w komentarzu, który wam się podoba najbardziej i czy również się pokusiliście o zakup tego Porsche. O, dobra. Tutaj będzie w tym statku. I uwaga, uwaga. Aha, dwie skrzyneczki. Pięknie. Została mi jeszcze jedna. <gasps> Czy ja wywaliłem te ślurpy? Co ja zrobiłem? Zadanie jest na to. Niedobrze. Dobra, podjadę tutaj może na jakiś szczyt. Okej. O nie! Nie! Dobra. Dobrze, że mechaniki nie ma w Fortnite. Prawa fizyki nie obowiązują. Dobra, i mamy dziesiątą skrzyneczkę. Jest git. Oj, zadanie. Co? dziewięć na dziesięć? Jeszcze jednej mi brakuje. Czemu? No, odezwał się mój rozbójnik. Ciężki karabin dla... Nie, nie chcę ciężkiego. Dobra. No i dziesięć na dziesięć. Zadanie numer dwa wykonane. Zadanie numer trzy jest mega banalne, szybkie i przyjemne, bo akurat mam e, fontanny klepu. I musimy sobie pokonać sprint. Gdzie w ogóle moje... A, tam jest moje auto. Pokonać sprint podczas tego klepu sto metrów. Jestem ciekawy, czy w ogóle wślizg będzie mi zaliczać. Sobie wytestuję to. Czemu nie? No ślizgu nie zalicza. A nie zalicza. Co jest? Ale zbagowane to jest. Lol. Ale zalicza mniej, jak robimy wślizg. No i zadanie numer trzy. Wykonane jak najbardziej. Lecimy do zadania numer cztery. Mega szybkie są te zadania. No ale zresztą tak jak ten sezon też jest mega szybki. W zadaniu numer cztery musimy zlikwidować przeciwników poza nazwanymi lokacjami. No to super. Wystarczy po prostu, że wejdziemy tutaj na te posterunki, bo tak, N P C to są przeciwnicy.
Jest jeden przeciwnik. Jest drugi przeciwnik. I jak widzicie, <laughs> zadanie zostało wykonane. No i pozostało nam ostatnie. Za czym przejdziemy do dalszej części nagrania, chciałem wam serdecznie podziękować za ostatnie komentarze. Są to wyróżnione komentarze dnia. Przypominam wam o tym, żeby komentować filmy, a kto wie, może na następnym odcinku to wasz komentarz będzie wyróżniony. A w ostatnim zadaniu musimy zadać przeciwnikom obrażenia podczas celowania z broni. Czyli tym razem celujecie albo sobie robicie czwarte zadanie z trzecim naraz, celując. I tyle. Zadanie się wykonuje niemalże samo. Dobra, wejdę sobie może tutaj na górę. Pyk. Pod miniaturkę, żeby to ładnie wyglądało. Leci do mnie. Jest. Wykonane. No i to by było na tyle zadań z tego tygodnia, moi mili. Bardzo szybkie, przyjemne, łatwy, szybki exp. Mam nadzieję, że wam się podobały. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmem, komentarzu. Pamiętajcie, że cały czas walczymy z tymi zasięgami YouTube'a. Jeśli nie komentujecie, to moje filmy nie mają zasięgów. Jak nie mają zasięgów, no to nie mają wyświetleń. Jak nie mają wyświetleń, no to ja się czuję, jakbym to nagrywał tylko i wyłącznie dla siebie. Tak więc mam nadzieję, że mi pomożecie i zostawicie jakikolwiek komentarz. A jeśli chcielibyście dołączyć do naszego grona, to zapraszam również do dołączenia na Discorda Wazzigaming do naszej społeczności. No i przypominam również, że możecie mnie wesprzeć kodem Wazzigaming w sklepie. Ja wam nie zabieram więcej czasu, życzę miłego dnia czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Hej!